Pragniemy wspólnie budować świat bez przemocy, wspomagając się inteligencją kultury i siłą miłości. W Auschwitz odsłania się nowy horyzont człowieczeństwa dla naszych krajów. Z tego miejsca wyrusza ruch serc, który pragnie zarażać młodych, takich jak my, byśmy stawali się lepsi i czynili bardziej ludzkimi nasze kraje w pokojowej Europie. Apelowali młodzi Europejczycy dwudziestego pierwszego września w Auschwitz-Birkenau. Półtora tysiąca młodych ludzi uczestniczyło w trzecim międzynarodowym spotkaniu pod tytułem Młodzi Europejczycy dla świata bez przemocy. Organizatorem wydarzenia była wspólnota Świętego Idziego. Młodzi ludzie pochodzą z Czech, Polski, Rosji, Rumunii, Słowacji, Ukrainy, Węgier oraz Włoch. Historia, którą tutaj opowiadamy, nie może być zapomniana, podkreśliła Małgorzata Domżał, przewodniczka w Auschwitz, której dziadek zginął w obozie.
Należy ciągle krzyczeć o niej na całe gardło, z całych sił. Wszyscy musimy pamiętać o ludziach, którzy zostali tutaj deportowani i w bestialski sposób zamordowani. I chcę powiedzieć, że absolutnie nie jest ważne, kto był deportowany i mordowany w tym miejscu. Czy to byli Żydzi, czy to byli katolicy, czy to byli więźniowie polityczni. Musimy pamiętać zawsze i traktować tych ludzi jako osoby, które zostały zamordowane bez żadnego motywu.
Wspólnota Świętego Idziego Sant'Egidio to międzynarodowe stowarzyszenie obecne w siedemdziesięciu pięciu państwach świata, do którego należy sześćdziesiąt tysięcy osób. Od ponad dwudziestu lat jest mocno zakorzeniona w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. Wspólnota skupia ludzi młodych poprzez działania na rzecz solidarności z najsłabszymi grupami w społeczeństwie, bezdomnymi, osamotnionymi, starszymi ludźmi, dziećmi z domów dziecka, Romami oraz podejmuje inicjatywy o charakterze kulturalnym i społecznym, mające na celu budowanie kultury solidarności, współistnienia i dialogu.